Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Yy, kupiłam sobie taką bluzeczkę w Sinsayu, ale możecie zobaczyć na shortsa, tam wam pokazałam, co zamówiłam. Właśnie tutaj robię sobie kawkę, e, bo znalazłam, słuchajcie, w Biedronce, parę dni temu byłam, w sumie przedwczoraj, ale nie miałam telefonu, więc nie mogłam nagrywać. Yy, tak sobie, wiecie, coś tam szukam i patrzę, jest taka półka Nescafe Caramel, coś tam, coś tam i tylko zobaczyłam niebieski i decaf i mówię, jest rozpuszczalna, bezkofeinowa, także już piłam mrożoną, bardzo dobra, no może nie jest to najlepsze, bo, bo rozpuszczalna. Jest, kochani, dziewiąta dziesięć, my już jesteśmy po placu zabaw, po śniadaniu. Lili tam je w tle, bo znowu chciała pomidora. Po prostu jej miłość do pomidorów jest niesamowita. Ja sobie robię tą kawkę oczywiście z mlekiem, które się już kończy. I oczywiście z miodem. Teraz mamy jakiś taki koniczynowy. Jak Lili pójdzie na drzemkę, to sobie zrobię te płatki. Potem wam pokażę, jakie to są. No i normalnie muszę zaświecić światło. Ła! Co ty robisz, kochanie? Muszę zaświecić światło, bo no zero słoneczka, tak jak wczoraj było dwadzieścia parę stopni, a odczuwalne moim zdaniem było trzydzieści. Tak dzisiaj niby dwadzieścia. Pranie zostawiłam na noc i kurde, było tak fajnie wyschnięte, ale mówię, dobra, jest po zachodzie, to i tak już jest wilgotne, zostawię, rano wyschnie. Widziałam, że ma być deszcz, ale myślałam, że wiecie, to tak... W ogóle zobaczcie, <laughs> moje baby hairy się kręcą. Teraz, teraz mam taką grzyweczkę z prawdziwego zdarzenia. <laughs> Czasem fajnie to wygląda. Teraz się trochę za bardzo yy, to zakręciło. No, także jeszcze nawet sobie nie zrobiłam planu na dzisiaj. Co tam? E, mam nadzieję, że to pranie po prostu wyschnie. Ale w ogóle czuję, że ten czekoladowy będzie moim nowym kolorem na jesień. I ta bluzka jest tak przyjemna. Nie jest taka jak niektóre z Sinsaya. Jest po prostu bardzo miła. Bardzo miła jest. Naprawdę. Polecam. Kosztowała dwadzieścia złotych. No jest tak ciemno dzisiaj, że trzeba światło po prostu walić. Ja mam zawsze problem z tym, że mi się to tak do końca ogólnie żadne nie trzymają. Ja schłodziłam normalnie w lodówce i to chyba dobę się chłodziły. To są e, takie Kimoko Young arbuzowe. Także z, z aloesem chyba.
Hydrożelowe płatki pod oczy nawilżające, odświeżające z ekstraktami z arbuza i aloesu. Ogólnie bardzo fajne, tylko no mówię, mi się jakby nie trzymają, ale dobra. Wstawiam wam shortsa, wstawiam wam film i montować dalej jakieś tam materiały i to, co nagrałam do tej pory. Dzień dobry, vlog. Zostałam wysłana na misję czosnek, więc idę sama. Jest ogólnie pierwszego września, dziewiąta czterdzieści i tak troszeczkę kropi. I Lili zasnęła jakieś dziewiątej dwadzieścia. A ja nic nie zrobiłam. Piotrek stwierdził, że potrzebuje świeżego powietrza, bo nie wiem, co ze sobą zrobić. I serio, zmarnowałam już dwadzieścia minut na nie wiem co. Na stanie, picie wody i zastanawianie się, o co tu chodzi. Ale się wcześniej chociaż ładnie pomalowałam. Więc no, bo nigdzie nie byliśmy, więc po prostu kupię ten czosnek i zacznę coś robić, ale nie wiadomo, kiedy się obudzi. No i w ogóle dosyć wcześnie jak na drzemkę, więc szykuje się długi dzień. Ja po prostu, wydaje mi się, że to jest tak, że się nie wyspałam. A jak się nie wyśpię, to tak już potem nie umiem zasnąć i szkoda mi trochę tego czasu. Więc ju, tyle na teraz. Dzień dobry, kochani, jest ósma trzydzieści osiem. Robię nam jajeczniczkę. Nie wiem, czy wam pokazywałam, jak jesteście z nami na ketoparce, to tam, tam, no i ładnie, włosy znalazłam. Tam na ketoparce po prostu pokazujemy wam, jak jemy teraz. I co prawda e, nie kupiłam awokado, jest połowa, więc zostawię, znaczy sobie trochę zaraz posmaruję. Ale mamy tutaj e, mozzarellkę, garść migdałów. No i zapomniałam też roszponki. Mimo że robiłam sobie listę, ale nie pomyślałam o roszponce. Roszponka albo miks sałat, to co wolicie, rukola też może być. Ale kupiłam szpinak, bo będzie potrzebny nam do obiadu. E, to wam też będę pokazywać. No ja sobie dzisiaj e, dałam masło, ale no generalnie awokado, mm, jajeczniczka z pomidorkami. Jak smażycie pomidorki, to się antyoksydanty uwalniają. Migdały, mozzarellka, no właśnie szpinak z pestkami dyni, bardzo dobre na cerę. I zaraz sobie jeszcze oliwą poleję tutaj. <laughs> Samochodzik Hot Wheels w tle i oliwę mamy taką, to jest taka z prawdziwego zdarzenia, nie jakaś sklepowa niby oliwa.
I Lilisia też ostatnio wcina jajka w każdej postaci, więc bardzo mnie to cieszy, bo był taki czas, moment buntu, a jednak białko jest bardzo potrzebne. Więc smacznego! Słuchajcie, kupiłam zabez- zabezpieczenia na szafki, co nie? Otóż po trzech minutach nasze dziecko otwiera szafki.
Po trzech minutach.
Jak to skomentujesz? Na nią po prostu nie ma zabezpieczeń.
Lili.
Dobrze, że nie umie z kontaktu wyciągać, co nie? Bo, bo szafka jej chociaż nie, nic nie zrobi.
Bo nie ma tyle siły.
To nieźle. To najlepsze wydane dwadzieścia złotych w moim życiu. Mamy dwunastą dwadzieścia dziewięć, Lili sobie smacznie jeszcze śpi. Od jedenastej dziesięć. Zmontowałam, co miałam, ale jeszcze nie dodaję, bo jeszcze nie jest to gotowy vlog. Tam porobiłam swoje rzeczy, poćwiczyłam, wzięłam prysznic, umyłam włosy. Robię obiad, także ja jestem nieubrana odpowiednio, więc... <laughs> Przenosimy się do czternastej dwadzieścia... O, już trzydzieści. Moje włosy po prostu wyschły w trymiga, ale sobie wyprasowałam taką sukienkę. Kiedyś ją znalazłam, po prostu mega, mega mi się tak podoba. Taka jeansowa, ona ma z tyłu, o. Czy jak dziewczęco w niej wygląda. Bardzo mi się podoba. E, więc sobie ją wyprasowałam tak na szybko na kanapie. Jest dzisiaj taki skwar. I w sumie to obiad jest gotowy, ale zjedliśmy mascarpone z malinami, więc na razie nie jemy obiadu. Mm. Jeszcze będę musiała tylko szpinaczek dorobić. Szpinaczek dorobić do... na bataciki. I no usmażyć te boczniaki, bo tu się w jaju moczą. Czyli powinnam jeszcze zetrzeć pewnie trochę bułek, a bułki sobie tak stały na kanapie, bo tam Piotrek był z mamą na placu zabaw, potem byli na basenie na balkonie. Nadmuchał jej i tam wlał jej wody i... Bo w ogóle mają być cały czas takie upały, ja nie wiem, współczuję dzieciakom w szkole, co nie? Wakacje były tak beznadziejne, a teraz one w tych salach będą po prostu się smażyć. No i wiecie, było jeszcze, były te dwie bułki i była jeszcze połowa i teraz Lili mi chodzi z tą bułką, wzięła ją i ją podjada. Także tak, nie wiem, czy jeszcze na, wyjdziemy zaraz, to ja może to kończę i po prostu potem tylko będzie wszystko do przygrzania. Co ona robi, się kładzie, położyła tą bułkę. Ja cię kręcę. Także tak. No pokazałabym wam, ale nie pokazuję dziecka w pampersie, więc, więc wam nie pokażę. To jest po prostu komiczne. Pewnie to będzie kosmos wyjście w taki upał, więc pewnie potem po prostu od razu pod prysznic pójdziemy.
Dzień dobry. Jest siódma siedemnaście. Wstałyśmy <clears throat> jakieś szósta trzydzieści. I ubrałam przed chwilą jej bluzę. Bo ubrałam jej krótki rękaw i chciałam, żeby nie było jej zimno. A ona przyniosła mi buty i myślę, że idziemy dada i teraz myślę, czy iść. A ja nawet nie umyłam zębów jeszcze. W ogóle nic, bo sobie tu leżałam jeszcze trochę w salonie. No. Także zazwyczaj idziemy, ale dzisiaj coś, coś nie ma słoneczka, jest tak niezachęcająco do rannego spaceru. Nawet nie wiem, czy mam, muszę coś kupić, żeby mieć jakiś cel. Szczypiorek może. Chyba że pójdziemy na taki plac, to właśnie koło Aldiego, ale o tej...
Czosnek.
Co?
Czosnek.
Jest czosnek. Czy nie ma? Ja... Yy, przecież nie będzie dzieci tam. Jest cały czosnek. Kupiłam wczoraj w Biedronce szczypiorek. Dalej.
Tu las.
Tu las? Okej. <laughs> Dobra, umyłam ząbki, ubrałam się. Jakieś takie lewiski. I yy, rozpuszczam włosy. Delikatną pomadkę, błyszczyk i idziemy się dotlenić. Zobaczcie, jaki Lili ma fajny fioletowy zestaw. Ma bluzę taką fioletową, kurteczkę, geterki i jeszcze czapeczkę i to pod szyjkę. Nie, niepotrzebna teraz, ale fajne. Lubię ją takim. Bo jak ma się ciemną karnację, to taki jasny fioletowy ładnie wygląda. Dajcie znać, czy też tak uważacie. Hmm?
Mm? Mm? Wiecie, co jest ciekawe? Że jeszcze wczoraj pokazywało na cały dzień jakieś dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, a już teraz pokazuje tylko na piątek. Dzisiaj jest środa, a tak to około dwudziestu i tak jak dzisiaj, dwadzieścia trzy max. Ja tam się cieszę, bo ja to nie jestem aż taką fanką upałów, jeśli nie jestem na wakacjach all inclusive. Także tak patrzę, czy nie będzie mi zimno. Mam tylko taką bluzkę z dekoltem w serek. Tą jeansówkę rzadko ją noszę, ale dzisiaj jakoś mi pasuje. Lewiski i zobaczymy. Lili to ma bluzę, kurteczkę. To jej ciepło będzie, ale to najważniejsze. Ja może jeszcze jakąś bluzę mogłam albo sweterek. Zobaczymy. Ale mi się zdarzyło, już wracamy do domu. Położyłam sobie śmietanę w to, bo nie brałam but- tej butelki małej wody i tak z- zawsze mówiłam, że nie lubię tej kurtki i z- zahaczyłam i zrzuciłam. Ej! Zrzuciłam tą śmietanę. Także zrzuciłam śmietanę kurtką.
Kurką? Mama nie lubi kurek.
Ku... I, ale grzecznie poszłam do pana, powiedziałam mu, że zrzuciłam i chciałabym to posprzątać. On przyszedł z ręcznikami papierowymi, zaczął sprzątać. No i zapytałam, czy on za to zapłaci, czy co. A pan nie no, że nie. I poszłam po drugą śmietanę. I tak. Jest trzeci. Chciałam powiedzieć, że po prostu tak ludzie pędzą. No, zaczął się wrzesień, rok szkolny. Wiadomo, cała kadra nauczycielska, uczniowie. To jest bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy pewnie sobie spali, nie musieli wychodzić, to nie wychodzili tak rano. I w Biedronce dalej jest puściutko, ale już zupełnie inne jest odczucie tego spaceru do tej Biedronki. Po prostu zakorkowane <laughs> samochody, a tak to puste autobusy sobie jeździły, tak było na spokojnie. No ale dobra, i tak jest dotlenienie, także jest dobrze. Robimy śniadanie. Pokaż, jak ty pięknie wyglądasz. Aha. Kochani, z tego miejsca <laughs> chciałabym wam podziękować. Właśnie sobie Lili drzemie, a ja sobie montuję przy otwartym balkonie. Jest dwunasta trzydzieści cztery. Dziękuję wam za spędzenie tego czasu ze mną. I jeżeli podoba wam się to, co dla was robię, zostawcie suba i łapkę w górę. Buziaczek do kolejnego vloga. Pa, pa, pa!